Cześć i czołem, pytacie skąd się wziąłem? Ja jestem Fataaality, to kolejny odcinek Luciusa. Wracamy do naszych przygód. Eee, ostatnio skończyliśmy tu, ponieważ musieliśmy, jeżeli ktoś nie oglądał ostatniego odcinka, to radzę mu obejrzeć, bo niestety nie będę opowiadał o tym, co robiłem ostatnio. Czemu to nie jest w tym? No to nie musi być. Dobra, jesteśmy w nocy. Eee, I musimy iść teraz po tą trutkę. Przypominam, że nie może nas nikt zobaczyć. Don't let her see you. O. Myślę, że dobrze się schowałem. Co ja tam mam w ekwipunku? O, łyskacza. Nie, zostawimy. Szczoteczkę. Teraz nie wiem, mam wyczuć moment, kiedy mam wyjść? Bo nie chcę się na nią nadziać. Bo to by było niegrzeczne. Zapałaby mnie. Teraz gdzie to było? Boże, już nie pamiętam. Yy, muszę iść. Aha, dobra. O, idziemy tędy. Zostawię otwarte drzwi. O, god damn it! Hmm. Ale mam tu jakieś klucze. Ale lipa. Do kuchni? Wow.
Be careful, Lucius. That was expensive.
Co? <laughs> Uważaj, Lucius, to jest drogie. Matko jedyna. O, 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 widać, że to nie będzie takie łatwe. Czy w ogóle poradzę sobie to w, poradzę sobie z tym w tym odcinku? Jeżeli nie, to będę musiał zasięgnąć po poradę.
Spacja, żeby już ten... Żeby... Dobra. To jeszcze raz. Rodents don't like me. They die if they test me. <gasps> Mama. Teraz trzeba czekać tu. A flashlight. O. Uuu. A nie mogę nią tak kręcić, muszę się całe przekręcać, tak, szkoda. Ale fajnie, fajnie. Co to się dzieje, że ta ręka taka... Jakaś super moc. Nie wiem, czy ona poszła, czy nie poszła. W ogóle nie wiem, co ja mam zrobić, jak mam się dostać tam. Podwórkiem? Bo tam były drzwi na wy wyjście na zewnątrz. Dobra, idziemy. Bo ona lubi szybko chodzić. Tutaj były wyjście na podwórko. Dobra. O, jest! Gdzie ja jestem? Fajnie, nie widzę się. Ktoś tam stoi. No to musimy to jakoś sprytnie rozegrać. Bo ona stówę pilnuje tych drzwi. Czekajcie, dajcie mi chwilę. On tak nie podejdę do niego, bo on zaraz się odwróci. Co ty zrobisz pewnie, albo co? Mm. Nie wiem. A, tak myślałem.
What the?
What the...
Someone there.
Co teraz? Mam szansę? Mnie kurwa zauważy.
Hey,
O.
you should be in bed.
O. Nie wiem, jak mam go zajść. Boże. No i znowu od nowa. Za dużo czasu. Może wiecie co? Może ja zrobię takie małe cięcie i po prostu podejdę tam do tego miejsca, bo to będzie długo trwało i po prostu, no. No więc słyszymy się za chwilę. Okej, ja wróciłem. Mniej więcej już wiem, co mam zrobić, to znaczy mniej więcej, no po prostu muszę zrobić to szybciej. Nie mogę czekać. Dobra.
What?
Próbujemy. No. Dupa. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Słyszymy się za chwilę. Okej, udało mi się dostać do środka. Jakoś to poszło. Kilka błędów oczywiście jeszcze popełniłem, z czego się wkurzałem, dlatego nie włączałem nagrywania. No, jesteśmy na miejscu. Mamy trutkę. O! Teraz mamy ranek. Teraz podejrzewam, będziemy musieli coś, będziemy musieli dosypać. Agnes. With this post I will let her know what happens if you break one of the cardinal sins. Father will be pleased. Dobra, to jedziemy. O.
Be a good boy, Lucius, and see if Alistair needs help.
Alester. To nie jest ta babka? Nie, to jest Agnes. Cześć. I...
Clean up, bring her food, do everything at the same time.
Bring her food. O, to ty jesteś, to muszę iść do kuchni.
No, no.
Muszę iść szybciej od ciebie. Bo ty na pewno będziesz coś tam dla niej niosła. Kitchen. There is the kitchen. Dobra. Okej. Pączki, kurwa, się zachciało żreć. <coughs> O, fajnie, że od razu jest cutscenka. Że nie trzeba.
Aha. Hm. A! A! I pleć już. O mój Boże. Jeden kęs wystarczy, żeby ją zabić. O, mind control. O tak. Będę mógł umysłem sterować. Dobra, to sobie ominiemy.
The autopsy showed that she was poisoned.
This is a clear case of poison,
No, będą podwójne głosy.
After
Ja się
and I need to
questioning
zamykam.
interview everyone in the house again.
everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her.
Who prepares the food around here now?
Jovita, the Latina maid, was the one who brought food to her. But this wasn't enough to press charges. I had no evidence of tampering. Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mister Wagner to join them for dinner. I had my doubts about sharing a table with a possible murderer, but I had to know more.
Jowita.
But before I had any chance to snoop around, something else happened.
Teraz się rozejrzymy, co musimy następnie zrobić i, i będziemy kończyć.
No witnesses, no evidence. Something that can happen only on some very specific circumstances. Right weather, right spot, and the right time.
No. Okej. Ojejku. O, teraz pewnie będę się uczył mind control.
Ah, my boy, such prodigious results. I am thoroughly impressed with you. Listen, I have something else to teach you.
A!
You have an ability deep inside you to look into people's minds and tell them what to do.
Rogi. Już to wyczaiłem.
Let's unlock this ability together.
A, mind control. Ale co mam teraz zrobić?
Now, follow my instructions. Oh, very good.
No i co teraz?
That's my boy.
Ojej. Aha, muszę. A, to trzeba robić szybko.
Oh, very good.
Co tu znikło?
Now, to continue your journey, Lucius, with your new skills, you should avoid detection and reap more souls for me.
Dobra. Będzie ciężej. To na pewno. Że będę musiał coś, kurde, tutaj szybko ustawić, tu ten, ten. Będę musiał tu wejść to, szybko tu, iść tam. Kurczę, będzie ciężko, będzie ciężko. No ale damy radę. Holiday sleep.
Czyżby chodziło o święta może? Tak! dwudziestego czwartego grudnia siedemdziesiątego drugiego. Święta. I to Wigilię. Fuck, kocham to. Seems that everyone is having a Christmas dinner in the dining room. Only Alistair is away from the crowd. Perhaps I could find a way to get rid of him outside. A, perfa Perfaza mam... Mam Perfaza wypieprzyć z domu? My forms can be many, my use can vary, but when I... S to będziemy zobaczyć, jak oni wszyscy jedzą. Świetnie, nowa moc.
Come on, everyone. It's Christmas.
<gasps> Ojej.
Let's eat and try
Nawet choinka jest. Cześć. McGuffin.
Taking out.
Kurwa, to są wszyscy prawie praktycznie policjanci.
Hello, boy. Be here with us.
James, Fabius, Charles.
I think the lady of the house is
Cześć, Wita. Jest Nancy.
This sure is good.
Tom.
Bloody parasites.
Will. Michael.
How is the food?
Ktoś się trzyma z dala od nich. Na mapie? Jest zaznaczone na mapie. Spoko, może ten krzyż. Może zobaczymy, gdzie ty się tam trzymasz. I zaraz coś wykombinujemy. Co ja mam zrobić? Cześć. Kto ty jesteś?
If you play outside, be careful. The ground can be very slippery.
Lód? Podejrzewam, że jak on...
Oh, bugger. Be a good boy and fetch me a bottle of nineteen thirty-three wine. You can manage that, can't you?
Aha, to jest... Że mogę mu przynieść butelkę.
Half a mo, Lucius. I'm in the middle of something.
Jesteś czymś? No to dawaj. Mówisz, że na dworze jest ślisko. Ojej, jaka, jaki lód. Po, ślady nawet są. Patrz, mam ś... Jak to fajnie wygląda. Tylko nie mam zupełnie pewności, co mam dalej zrobić. Może coś tu? A ty się ruszasz, czy...
Za silne! A może tą butelkę mam przynieść, żeby go zmiękczyć? Tylko nie wiem, aha, to było gdzieś w piwnicy. Hmm. Muszę iść, no o Jezu, nie tu. O, tam, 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 do garażu, do garażu, do garażu. Tędy. Pójdźmy przez... To jest chyba biblioteka. Tak, pójdźmy tędy. O, nikogo nie ma. A tutaj jest ta butelka. Ja muszę patrzeć po rocznikach, tak? O, ja nie wiem, jaki to jest rocznik. trzydziesty trzeci. Hmm. Chyba coś źle zrobiłem. Nie miałem chyba tutaj iść. O co ty mnie prosiłeś? Find a bottle of... No wino, jestem w winiarni. Z trzydziestego trzeciego roku. Mamy czterdziesty. O, tu są jeszcze wina. Ja nie wiem, z których, z których roku. Tutaj może coś. Kurczę, no nie wiem. Wino z trzydziestego trzeciego. A co mam robić w zadaniu? Sims, no wszyscy są na tam dinner, nie wiem, to jest śniadanie? Albo na kolacji? The dining room, only Alistair is away from the crowd. Perforce I could find a way to get right to him outside. Może tak, żeby się upił. I wtedy jego mózg nie będzie tak dobrze pracował. Tylko że skąd to wino mam wziąć? Tutaj nie ma takiego wina. Jak z trzydziestego... Nie wiem, jakie on wino w ogóle chciał. trzydziesty trzeci rocznik, ale to skąd ja mam takie wino wziąć? Kuźwa, no nie wiem. Może on ma gdzieś tam u siebie.
Może tutaj jest gdzieś to winko. Inku bo winku. Nie wiem. Weźmy, idźmy tam do niego. Do tego baru. Tu jest jeszcze jakiś barek, może ja mam stąd poprzynieść to. Bo może on tam nie chce chodzić. No dobra, pójdźmy. Przynieśmy mu to winko.
How you are everything is perfect.
What's that supposed to mean?
It's really nice of you to invite me to your Christmas dinner. I'm honored.
Oż.
They're helping us through these hard times, inviting us to dinner is the least I can do.
O, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
We need to stay strong as a family. We've been through a lot lately, but I'm certain we will endure if we stick together.
Co mam wziąć? To jest to wino? Ups. Rozbiło się. Może to jest to wino? Nie mam pojęcia. To jest szampan. Find. My forms can be used in various. Be a good boy and fetch me a bottle of. You can manage that, can't you? Nie no, nie wiem. No myślę, że tutaj się na tym zakończy mój odcinek. Bo nie wiem, skąd mam wziąć mu to wino z trzydziestego trzeciego roku. Eee, naprawdę nie mam pojęcia. Pójdę jeszcze raz do tej winiarni, ale no nie wiem, może coś telekinezą pokombinuję. Tylko żebym się nie zajechał. Tutaj muszę iść. Winiarni. To musi być w winiarni. Tylko że ono jest jakoś tak, kuźwa, ukryte czy co? Bo ja nie wiem. Jest! To jest to wino, tak? To chodzi mu o to wino?
Nie pójdę mu to zanieść. Ale czy zrzucić nie mogę, bo się rozbije. Myślę, że to jest to. Eee, garaż. Trzeba stąd się wynieść. Trzeba iść tutaj. Dobra, już się robi. Mi się wydaje, że to jest, to jest chyba to winko. Zaraz się przekonamy. Mam dla ciebie to wino. Nie wiem, czy to jest to. Jak nie, to się wkurzę.
All right, Lucius. How's my best mate today?
Masz. O, to było to. Uff. Co teraz? Może byś się napił? Właśnie. Może byś się czegoś napił? No i co, jak ci przyniosłem?
Tough hello, Lucius. I'm in the middle of something.
Masz jeszcze kuźwa wina. No i chyba tylko tyle dzisiaj. Oh, very good. Oh, that's my boy. Oh, very good. Aha, bo to Lucyfer był. O, nie mam pojęcia, co mam mu zrobić. Hmm. Przyniosłem ci wino. Mógłbyś chociaż, nie wiem, podziękować.
Hello, young master.
No, weź się może napij.
All right, Lucius. How's my best mate today?
Ech.
Oh, my. Don't worry. I'll clean that up in a moment.
Posprzątasz to? Na dupa. Nie posprząta. Co za typek. Nie wiem, dobra. Na tym byśmy chyba zakończyli ten odcinek. To był kolejny odcinek Luciusa. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie mój filmik. No. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, siemanko.